Kasiu, to w momencie, kiedy dziewczyny podejrzewają u siebie Hashimoto, ewentualnie SIBO, do jakich specjalistów powinny się udać?
Na pewno endokrynolog. Może być też pierwszego kontaktu, który zleci na przykład podstawowe badania, ale później najlepiej udać się do endokrynologa.
Mhm.
Jeśli chodzi o SIBO, dietetyk i też osoba, która się zajmuje właśnie chorobami jelit. Różne są opinie odnośnie tego, czy dieta na przykład może wyleczyć Hashimoto, bo też oczywiście rozmawiałam z różnymi specjalistami, z różnymi dietetykami i każdy ma inne zdanie, <laughs> to jest bardzo ciekawe.
Mhm.
W moim przypadku na pewno daje to ogromne rezultaty na plus, ale mówię, zdanie jest podzielone, więc każdy też jest inny i też powinniśmy na sobie to sprawdzić, czy faktycznie ta dieta nam pomoże, czy nie.
Mhm.
Absolutnie ja nie jestem przeciwna temu, żeby wprowadzać jakieś zmiany w diecie, bo na pewno to pomoże w osiągnięciu jakichś naszych celów, czy poprawie naszego samopoczucia. Więc rozmowa z dietetykiem jest jak najbardziej tutaj wskazana.
A jakie zmiany dietetyk wprowadził w Twojej diecie?
Wiesz co, jeśli chodzi o SIBO, było więcej zmian niż chodzi o Hashimoto. Też zrobiłam test właśnie na nietolerancje pokarmowe. To jest z własnego tam po prostu jakiejś tam swojej ciekawości.
Mhm.
I wyszło mi oczywiście gluten, laktoza, jajka, banany, wszystkie produkty od krówki. Więc tego było sporo, jak się <laughs> przeraziłam tak naprawdę, bo większość tych...
Co tu jeść?
No dokładnie, co tu jeść? I wyłączyłam te produkty i jest zmiana. Bardziej było to problematyczne, jeśli chodzi o SIBO, ten sposób po prostu przygotowywania tych posiłków. Też, że niektórych produktów musiałam unikać, że nie mogłam jeść tych surowych owoców czy warzyw. Wszystko musiałam gotować, więc na wyjazdach też to było problematyczne, więc zawsze musiałam mieć palnik, zawsze musiałam mieć jakiś rondelek, żeby tego pilnować.
Bo jakie są dokładne zalecenia w przypadku SIBO w tej pierwszej takiej fazie leczenia?
Eliminacja wszystkich produktów, które są bardzo fermentujące, które też mogą wprowadzać właśnie wrażliwość naszych jelit.
Mhm. Czyli surowizna nie, wszystko trzeba gotować. Co jeszcze? Eliminacja produktów.
Tak, i na przykład też słyszałam różne mity, że przy SIBO nie można jeść węglowodanów.
Mhm.
Tak gdzieś kiedyś wyczytałam. Absolutnie na przykład w moim przypadku jest inaczej, bo jem do każdego posiłku węglowodany, jest to ryż i też go oczywiście w dużych ilościach jem, bo ja jem 100 gram na posiłek, to jest dużo, ale na przykład to już bardzo podkręciło mój metabolizm i tak jak tutaj mówię, cały czas o tym wspominamy, że każdy organizm jest inny i każdy dietetyk też inaczej podejdzie do nas, do naszego stylu jedzenia wcześniejszego, do nawet tych testów nietolerancji, jeśli zaleci, więc też nie eksperymentujmy sami.
Mhm.
Jeśli jedliśmy węglowodany wcześniej w naszej diecie, one się pojawiały, to nie eliminujmy ich, bo to może tak naprawdę wyłączyć nasze siły kompletnie.
Mhm.
Więc na pewno warto zgłosić się do dietetyka.